What is the soul of a man?
Hej kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w Assassin's Creed Valhalla. Tak jest, już powoli kończymy tą eksplorację Norwegii i będziemy lecieć do Sigurda. Zobaczymy, jaki jest jego plan na tą wyprawę do Anglii. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Tak więc, moi drodzy, jeżeli tylko ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli jeszcze ktoś nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. A teraz, moi drodzy, lećmy. Serdecznie zapraszam. Tak się składa, że zobaczcie, tutaj mamy tą fortecę Kjotwego i mamy wodospad. Pod wodospadem, moi drodzy, okazało się, że jest jaskinia. Tak jest. A więc skoro jest tu jaskinia, to może dotrzemy w końcu do skarbu. O, no właśnie. Takiego to oto skarbu. Proszę, uczona księga, a w niej gniew Helheimu. Sprawdźmy, co my tu mamy. Czym jest gniew Helheimu? No proszę. No to dołączmy sobie gniew Helheimu. Bardzo sympatycznie. Dobra, i gdzie my mamy jeszcze kolejny skarb? Kolejny skarb byłby gdzieś tutaj, czyli w środku, w twierdzy Kjotwego, notabene. Dobra, wiecie co? Czy ja tu mogę zeskoczyć prosto do wody? Nie wiem. Na pewno spróbuję. Dobra, udało się. Jeszcze żyję. Skoro jeszcze żyję, znaczy, że jest dobrze. Dobra, i trzeba by było jakoś przemknąć tutaj, żeby nas strażnicy nie zobaczyli, bo pomimo tego, że Kjotve nie żyje, to obszar dalej jest strzeżony.
They will attack on sight here.
Oj, oj. No właśnie, tego się obawiałem. Dobra.
Aha. Dobra, no. Trzeba się go będzie szybko pozbyć. Albo raczej jej. No trudno, jak chciała, tak ma. Dobra, po zawodach. To jest właśnie to, czego nie lubię, no. Zamiast normalnie, pokojowo, to nie, oni muszą, muszą. I powiedzcie mi, za co wyście teraz życie stracili, no bo to nic takiego ani fajnego, ani sympatycznego, no.
There's the target! Nail it! Beg for life form!
Aha. Czyli, że ty mnie widzisz, to niedobra. Giń. Na tę okoliczność giń. Dobra, my się zbliżymy tutaj do tej chaty, bo w niej jest jakiś skarb. Tylko teraz trzeba rozkminić, jak do tej chaty wejść. Bo to jest bardzo istotne, wręcz powiedziałbym najistotniejsze. Dobra. No i co? A. Nie, to tutaj trzeba to najpierw chyba jakoś rozwalić. Bo tutaj za bardzo nie mamy możliwości takiej. Aha. Aha. Dobra, panowie, załatwmy to szybko. I wtedy będziemy mieli... O, tarczą we mnie rzucił, dobry jest. Pierdziele, oni rzucają tarczami, dobrze są, bez kitu. Dobra, czy jeszcze ktoś ma coś do mnie? Tam jest jakieś kilku łuczników. Dobra, jak ja się tu schowam, to muszę się zmierzyć z tym kolegą. Dobra. Pierdziele, tyle zachodu, jakąś jedną sztabę węgla. Dobra, dziękuję.
Pierdziele, no jeszcze was tu więcej nie było. Dobra, mamy cię. I co teraz? Teraz to ja bym najchętniej strzelił tak o. Dobra, mam to rozbite. Koleżanko, no. No gdzie? No z czym do ludzi? Nadepnij. O, nadepnę. Bardzo ładnie. Ilu was tu jeszcze? Niedobrze, nawet bardzo niedobrze. Ale spoko, my sobie poradzimy. O, tu mogłem też wchodzić bez problemu. Dobra. I teraz pytanie, czy ktoś tutaj do środka się wybierze, czy nie? Moi drodzy, i co? Ktoś się zbliża, nie zbliża, a krążą tutaj dookoła. Dobra, wiecie co? Ja mam pomysła. Skoro ty tu jesteś, to już cię nie ma. I o to chodziło. I wskakujemy z powrotem. Aha, już nas nie widzą. Czy czysto teoretycznie nie widzą, bo oni wiedzą, że jestem tutaj w środku. O, proszę, można sobie troszeczkę podjeść. Dobra, ale zajmijmy się w sumie chyba, myślę, tym, co najważniejsze, a mianowicie tą skrzynią. Już nie będziemy musieli z nimi nawet walczyć, tylko wystarczy, że stąd się po prostu ucieknie. I to będzie sprawa załatwiona. Dobra, moi drodzy, czyli tak, te byśmy mieli załatwione. To w sumie mamy, tak, tutaj do tych nie mamy dostępu. Tu grzyby niestety są znacznie utrudnione, więc tu będzie trzeba powrócić, jak będziemy mieli o wiele większy poziom mocy. No i cóż, no i tak to by wyglądało, moi drodzy. Tutaj z nim, no w sumie nie wiem, czy jest sens w ogóle próbować walczyć. No bo tak to właśnie wygląda. Dobra, moi drodzy. Wiecie co? Dobra, dajcie wy mi święty spokój. Ja już sobie uciekam. Wy możecie mnie pocałować w zada. O. I o to chodziło. Dobra, moi drodzy. Tak więc widzimy się na miejscu.
Won't be gentle with this one.
Moi drodzy, okazało się jednak, że Że niestety tamten nasz przeciwnik jest zbyt silny jeszcze jak na nasz poziom. Tak więc idziemy spotkać się już z Sigurdem.
I don't like the way those soldiers watch you. I find it flattering.
No i zobaczymy. Proszę, czyżby to już przygotowana wyprawa, czy co?
Eivor, the wind favors us. We should set sail without delay.
You made quick work of packing. Well done.
The dream of new lands is a powerful lure.
As is the promise of glory. But the act of leaving so beloved a home, there is a sadness to it.
Having doubts?
No, not at all. The die is cast.
Then let fate guide our journey. Are you ready?
Oczywiście, że jestem gotów.
I'm ready. Let us take to the water and leave unbothered while we have the chance.
That chance is past. Look!
Fate flies on swifter wings than we.
King Harald's banner.
No i co z tego? Niech sobie król robi co chce, my płyniemy.
Sigurd, what is this assembly? What are you planning?
An exit, father. As graceful as I can. For if I cannot be king in the land of my birth, I will start a new saga in England.
Nonsense! Your place is here, son, at my side. There will be other victories soon, other glories.
My choice is made, father. Do not hope otherwise.
It is easy to lose one's way on the road to glory. Do not let false victories blind you to what is true.
You talk of false victories to me, old man? A sad old bear who destroyed his honor with one bent knee. The further I sail from this place, the louder I will sing.
I will be his anchor, Lord.
No, you must be his better half. May Aegir bless your voyage.
No to płyniemy. Nie ma lipy, moi drodzy. Do Anglii! Raz i dwa. I co, ja mam sobie tam usiąść, czy co? Aha. Czyli teraz nie ja będę sterował.
The time for tears is over, you weeping sacks of wool! Put some muscle into those poles!
Ration your strength, dog. We have an ocean to cross.
All right, you lazy backroutes. Sigurd, what's our course?
The sons of Ragnar established a settlement near the coast. We set sail for there. Bragi, sing a song to lift our hood.
To rouse the gods! Inspire a mighty fart from Thor to speed us on our way!
<laughs> Pierd Tora.
An ocean lies before us, Eivor, and on its far side A new kingdom awaits.
Grubo.
You know England well from your travels.
I spent a season in the kingdom of Mercia, a temperate land, lush and wild. By now the sons of Ragnar will have claimed its heart.
Do we mean to join their army?
Możliwe, zobaczymy.
They will join ours. In time, all of England will know of Raven Clan and the glory we brought to that fractured land. So to England! Glory and destiny!
To England!
To England!
Do Anglii! <laughs> Hurra! O, albo do Valhalli, pewnie, że tak. I proszę, Assassin's Creed Valhalla, czyli cała Norwegia była tak jakby jakimś takim jednym wielkim prologiem, nie? Tak to można by było ująć. A toż to kto? Czyżby to była jakaś pani, której wspomnienia w ogóle teraz tak odczytujemy, czy co? Tak dziwnie to się nam prezentuje. No dobra, ale zaraz, zaraz się zapewne wszystkiego dowiemy. Chociaż przepraszam, że nazwałem ją panią, przecież teraz wszystko takie neutralne płciowo. Mogłaby sobie tego nie życzyć, nie? Oho. Współczesność. A głowa boli jak po imprezie. No, zapalmy papierocha. Czy to takie zdrowe, nie? O. Coś nie pasuje? O, jaka lanca. Pewnie artefakt. O, szybko im się fajki palą. Proszę, drewniana chatka.
In a lecture at the University of Cambridge, Dr. Sirka told a worried audience that scientists have few answers for them.
Since the mass coronal ejection of 2012, the strength of the Earth's magnetic field has increased by a factor of 50,000. This has resulted in huge disturbances in radio and satellite communications, Dangerous bands of radiation around the poles, and as we can all see from our window, an aurora borealis that never burns away. Unfortunately, we are stumped as to why this is happening, and if we cannot find an answer soon, it may change the way we live, the way we communicate, even the way we evolve, forever.
Dr. Sirka went on to say,
Bought you more electrolytes.
A, ten.
Oh, new and improved citrus flavor.
Thanks, Sean.
Sean, jak dobrze pamiętamy, on jeszcze pracował z Desmondem Milesem w pierwszych częściach Assassin's Creed, o ile dobrze pamiętam.
How do we fix this? How are you the key to everything?
Aha, czyli co, tutaj jest grupa Eivora, czy co? To tak jakoś chyba na to wygląda, zbadaj.
You're a long way from home, Eivor.
Mhm. Proszę, proszę. Ale różne ciekawe fanty, spoko. Dobra, i co ja mam tu w ogóle robić teraz? Co, iść z powrotem do chaty i położyć się, czy o co chodzi? Kibelek z serduszkiem. Można skorzystać?
Oof. I'd rather walk into town than use this.
Okej. Ale jak cię naprawdę przypili, to <laughs> uwierz, moja droga, że nie będziesz miała wyjścia. Co tu jest? W sumie nic. Dobra, pani nawet na płoty nie może wskoczyć, więc do asasina pani daleko. Dobra. Co my tu mamy przy samochodzie?
I'm not going anywhere. Not yet.
Mhm. Dobra, ale Eivor, no.
Would love to play around, but I have bigger things on my mind.
Znaleźli jego zwłoki, także jest ciekawie, nie? Dobra, myślę, że chyba w domu. O, tu coś jeszcze jest. Co to jest?
Some quality stuff here.
Aha.
Ooh, mint tea is not actually tea, Bex. It's an infusion. It's really just dirty, minty water. Of
<laughs>
I don't care what you call it, Sean. Did you buy any?
course I did, love.
Hey, sorry about pulling you out. The generator was sputtering.
Aha, takie buty.
That's fine. I needed air.
How is the Animus data stream? Comfortable?
Felt pretty stable after a while.
Good. Just give me a sec and you can jump back in.
O. No dobrze, daj znać, bo już się nie mogę doczekać.
Another satellite came down. Did you see?
I did. One of Abstergo's.
That's good.
Well, most of North America just lost its GPS service, so depends what you mean by good, really.
Right. Even when we win, we lose.
Okay, we're all set. Whenever you're ready, you can jump back in.
To... Wiecie co, ja tylko tak sobie spojrzę. O, bo to mnie interesuje.
I went through hell to bring you here. It had better be worth it.
Aha, czyli to... Właśnie, ta laska to ona może być z tych... Z poprzedniej części, albo z Odyssey, albo z Originsa, nie wiem dokładnie. Najgorsze jest to, że nie grałem w te dwie poprzednie części. Znaczy w Origins grałem, ale to tylko troszkę.
That's quite nice. Soothing. You mind if I put some music on?
Go for it.
Cool.
Co, będziesz tak stać i się gibać? A nie, dobra, możemy iść. Okej, zobaczmy tutaj jeszcze tylko laptopa.
Let's have a look.
Co my tutaj mamy? Proszę, skrzynka pocztowa. Czyli możemy sobie troszeczkę poczytać. O, ale grubo. Dobra, może innym razem sobie poczytamy. Media, o, coś można... Jakiś wave.
I lived, I died, and now I sleep. And in my sleep I dream. And in my dreams I see an end to the doom that will grip the earth once again. Find the wolf-kissed. Find the mad one. Find me. And save us all.
Dobra, to jeszcze Desmonda, są jakieś nagranie dla Laili. Jest tego, widzę, sporo. No, co warto zobaczyć w Anglii? Proszę, Kostur Edenu. Aha. Czyli widzicie, jest tutaj sporo opisów, ale to tak jak mówiłem, innym razem. W ogóle w koszu coś jest, a co jest w koszu? Przesłuchanie, jakiś plik uszkodzony. List do rodziców Wiktorii Barbeau. Bibuła, czyli jakoś tak. Dobra, moi drodzy. Aha, tu zdjęcia jakieś. Bardzo ładne, widoki piękne. Grupa Eivora, piknie. Moi drodzy. Dobra, wylogujmy się. Ale roboty jest, tak naprawdę jest. Dobra, wróćmy do Animusa. Innym razem się tutaj pokrzątamy. Może nawet poświęcę temu miejscu pełen odcinek.
All right, time to go.
No ale to zależy od was, tak więc mówcie, czy byście chcieli tego.
Norway to England takes about a week by longship, so I'll scrub ahead.
No kładź się, no ileż można czekać. A nie robisz zeza na kostur.
Layla, you okay?
Sorry. Can you play the message again?
We have the transcript if you're looking for something. I can go and...
No, I want to hear it.
Okay.
I don't mean to be cryptic. It's just... That message led us here, to this place, to a Norse grave in North America. So those bones out there are the only lead we have. Our only chance at fixing this planet before it's too late.
Here it is.
I lived, I died, and now I sleep.
O, znowu to samo.
And in my sleep I dream. And in my dreams I see an end to the doom that will grip the earth once again. Find the Wolf-Kissed. Find the Mad One. Find me. And save us all from another death.
To się robi creepy.
Unsettling, that is.
That pulse in the message. Are you sure it's just coordinates? Nothing else?
Nothing I can find.
Okay, I'm ready.
No to się kładź.
Here we go.
Kładź się i lecimy dalej. I dokąd teraz? Eivor? Czy ty coś wiesz na ten temat, gdzie my teraz zmierzamy? Tak, ty to tylko toporek i toporek, nie? Dobra. Nie no, chyba co? Chyba wrócilibyśmy do tej wyprawy do Anglii, no bo tak mi się wydaje, bo wszystko chyba na to wskazuje. Zobaczymy zresztą. Co się dzieje? Co się dzieje? Słyszałem, jakby ktoś pod wodą był, ktoś się wynurzył, ale nic nie widać. Anglia, 873 rok naszej ery. A czemu nas eskortują? Co to są? Łodzie króla, czy co?
New home.
Not a patch on Norway, but we'll make this land our own soon enough.
I'm glad to see any land at all, and will be happy to have my feet on solid ground again.
We must not rush our landing. All you see here is Saxon territory. The Kingdom of Mercia, largely unpacified. There will be eyes watching us from the trees, with bows drawn and traps set.
Pięknie, proszę.
We must be wary. Randvi, dig in your oars! All standing!
Have you spotted something?
Not yet. Well, let us go ahead to clear the path of any dangers.
Proszę, krowy.
Then follow our lead when the sun brushes the horizon.
Jakieś inne zwierzęta.
Understood. May Thor bless you all on your way. We will see you soon.
Sail on!
Aha, dobra, czyli eskorta nas opuszcza.
Yes, I'm ready for whatever these green-thumbed fairy folk have to throw at us.
Sigurd, do the Sons of Ragnar know that we're coming?
Co to, bociany? Nie, czaple jakieś.
They do not, but they will not scoff at our visit. Of the four kingdoms in England, the sons of Ragnar have settled only one. The rest is ripe for the taking.
Do we mean to join their army?
No, no. We will speak with them, get the lay of the land, and carve this country into as many pieces as we see fit.
Look ahead there! Is that what passes for a town? Plain brick and a single rune to their timid god?
That rune is called a root, Dag. The cross upon which their god was sacrificed. It sits atop a monastery, a place of worship.
That cross killed their Christ, and now they display it in worship? Bizarre!
We carve idols of our gods and make wishes before them, like our sacrifices to Odin the One-Eyed.
No to fakt, trochę dziwne, no ale spoko.
But we do not worship the wolf that kills him. That is the difference.
Whatever strangeness we see in these Saxons, they must think the same of us.
The hammer! Now there is a symbol worthy of a god. A bolt of lightning would take that cross clean off.
Dobra, to jacyś ludzie stoją. Czyżby jakiś chrzest? Wcale bym się nie zdziwił nad rzeką.
Look there! What are they doing?
Ritual drowning.
Baptism, Dag. Are the ways of Christians really so unfamiliar to you?
Not at all. I simply forgot. And someone has to keep the conversation up. It must be priests and worshippers alone in that place.
Rytualne topienie, to.
We could storm this port with ease, sack it without breaking a sweat.
Is there much in the way of treasure there?
Always! They shape precious metals and cut jewels to their gods. There will be a fortune there.
Later, Dag. There will be time enough for raiding once we have settled.
Come to, stop the boats. Pull up over there. The way forward is blocked by a chain spanning the river. We must remove it before passing on.
A chain? Can we cut through it?
It's too thick for access. But there must be a way to release it somewhere in that camp.
I will go.
And I will be right behind you.
No, Dag, you stay here. Should trouble come our way, I want you defending the ship.
A good idea. Send out the arrow and keep your sharpest axe at hand, huh?
Something like that.
No dobra, moi drodzy. Tak więc pierwsze zadanie do wykonania w Anglii, ale zanim to uczynimy, to w tym oto momencie zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny, który powinien ukazać się już jutro. A teraz, moi drodzy, jeżeli tylko ten wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie i zachęcam do odwiedzenia wszystkich stron, do których linki są w opisie filmu. A teraz, moi drodzy, żegnam się z wami, tak więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnych filmach i w następnych strumykach. Na razie, hej!
What is the soul of a man?